Urodzony w Gdańsku Daniel Schultz uważany jest za najważniejszego portrecistę działającego na terenie XVII-wiecznej Rzeczpospolitej. Jego portrety cechuje jedna wspólna cecha – zdolność wnikania w psychikę modela, w jego wewnętrzny świat. Jest to zdolność, którą posiadali najwybitniejsi twórcy w historii malarstwa europejskiego. Po latach pracy na dworze królewskim dla możnych, bogatych zleceniodawców w latach 70. XVII wieku powrócił do Gdańska. I wówczas powstał jeden z najbardziej niezwykłych i najpiękniejszych portretów znajdujących się w Galerii Malarstwa Muzeum Narodowego w Gdańsku. Portret Konstancji von Holten-Schumann. Kim była Konstancja von Holten-Schumann? Była córką Konstantina von Holtena, kupca gdańskiego, oraz żoną Gabriela Schumanna, burmistrza gdańskiego. Była także matką siedmiorga dzieci, z których dorosłego wieku dożyło zaledwie dwoje. Jeden z synów sportretowany jest na obrazie znajdującym się obok portretu matki w Galerii Malarstwa w Gdańsku. Konstancja ma na głowie czepiec wykonany z grubej weneckiej koronki. Zwyczaj zakrywania włosów przez mężatki jest bardzo stary. W XV wieku we Włoszech młode mężatki okrywały głowę chustami, które fantazyjnie wiązały, które opadały im na ramiona. I w tego typu właśnie chustach dopatruje się mody na noszenie czepców, które dotarły do Gdańska wraz z modą francuską w drugiej połowie XVII wieku. Wyszukana kolorystycznie suknia wykonana z aksamitu i jedwabiu, liczne ozdoby, wstążki, koronki. Wszystko to świadczy o tym, że portretowana pochodzi z najwyższej warstwy społecznej mieszczaństwa gdańskiego. Potwierdzają to także ordynacje odzieżowe, które zostały wprowadzone w Gdańsku w XVII wieku, bardzo wyraźnie regulujące to, w jaki sposób może się ubierać dana warstwa społeczna. W latach 40. XVII wieku wydano rozporządzenie, w którym podzielono mieszczaństwo na 6 grup. Każda z nich mogła nosić wyraźnie określone w tym rozporządzeniu tkaniny, określono także ich ceny. Wydano nawet specjalny album z rycinami na podstawie rysunków Antona Mellera, w którym zilustrowano mieszczki gdańskie z przynależnymi im strojami w zależności od stanu i profesji.
Według znawców malarstwa portretowego przedstawienie Konstancji von Holten-Schumann odnosi się do jej temperamentu melancholicznego. Świadczyć o tym ma kolorystyka jej sukni, czarno-żółta, która odnosi się do czarnej żółci. Zgodnie z protonaukową teorią Hipokratesa, czarna żółć była jednym z humorów, jednym z płynów ustrojowych człowieka, który odpowiadał za melancholiczny temperament. Także kolor jej włosów, siwy, ma świadczyć o tym, że jest melancholiczką, ponieważ siwienie włosów oznacza właśnie działanie czarnej żółci. Perły, które ma na szyi, mają stanowić antidotum na melancholię. Także jej fizjonomia świadczy o tym, że jest typem melancholicznym. Najważniejszą publikacją na temat teorii zwanej fizjonomiką w czasach nowożytnych była praca Giovanniego della Porty De Humana Physiognomia. Autor przedstawił tam typy osobowości, przypisując im różne typy fizjonomiczne. Typ melancholiczny charakteryzował się wydłużeniem proporcji twarzy, wydatnymi kośćmi policzkowymi oraz ostrym orlim nosem. Po prawej stronie portretowanej znajdują się piękne japońskie kamelie, kwiaty szybko więdnące. W dłoni natomiast trzyma niepozorny biały kwiatek, który określony został jako orlik bądź też jaśmin lekarski symbolizujący czystość i cnotę. Być może sposób przedstawienia tego portretu, jego ikonografia odnosi się także do imienia portretowanej. Konstantia, stałość. Zgodnie z klasyfikacją temperamentów i żywiołów dokonaną przez Klaudiusza Galena w II wieku, Konstantia, czyli stałość, to była cecha charakteryzująca melancholików. I w tym kontekście portret Konstancji von Holten-Schumann jest tak naprawdę obrazem jej cnót, jej stoickiego spokoju, jej stałości w obliczu przeciwności losu. Życie kobiet w XVI-XVII wieku, zwłaszcza tych pochodzących z najwyższych warstw społecznych, koncentrowało się wokół domu, wokół małżeństwa. I wszystkie znane portrety kobiece, które przetrwały do dzisiaj w sztuce gdańskiej, wpisują się w ramy wyobrażeń na temat roli kobiety w małżeństwie i jej powinności. Wszystkie poza portretem Konstancji von Holten-Schumann, ponieważ ten portret opowiada znacznie głębszą historię i dotyczy bardziej jej osobowości i jej życia wewnętrznego.